Przydrożne kapliczki. Przydrożne kapliczki idę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu Chryste, ukrzyżowany przez Twe święte rany, zmiłuj się nad nami. Chryste ukrzyżowany przez Twe święte rany, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu Chryste, ukrzyżowany przez Twe święte rany, zmiłuj się nad nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. No, na wsiach, ale po wsiach są też wieże, tam z tyłu stoi wieża. No tak, wszędzie wieże, lampy, drogi, zobaczcie. Ktoś zainwestował w infrastrukturę. Tam taka droga rozwidnia się. O, takie jest koło, czyli krąg. Tutaj. A co wam powiem może przy okazji tego filmu? Tam przy okazji kapliczki. Tam przechodziłam pole, pan kosił, czy nie wiem co tam, sianokosy. Taki zapach siana. No rzeczywiście. Tutaj też są na tej wsi, taka większa wieś, chyba 1000 ileś mieszkańców. To jest, ale ma urząd gminy nawet. To jest sprzedaż tych różnych rolnych tam nasion i w ogóle. Nie znam się na tym, ale no, ale pięknie jest, słuchajcie. W sumie mieszkać dobrze jest nawet. Wszystko jest, a cisza i spokój. Ale co ja wam powiem, to wam tam powiem może tak już przy okazji. Wie, czy nie? Nie, tam na siebie, czego na siebie, co ja tutaj... Dobra, pokazałam się, a że wystarczy migawkowo się pokazać. Że słuchajcie, może powiem, jak jestem w drodze, powiem wam, pielgrzym, tak, katolik pielgrzym. Słuchajcie, jak wchodzicie i jesteście tak katolicy modernistyczni, że ja tak krytykuję ten modernizm, ale gdzieś usłyszałam takie słowo, krytykuj aż do uporu, aż do oporu, że aż ktoś naprawdę w końcu się to zostanie złamane. Chodzi o to, że jak wejdziesz na tą nową mszę, idziesz tak, to cóż, kapłan z nowej mszy, trzeba go nazwać niestety modernistyczny i nie ma co się frustrować, że to tak jest, tylko może tak stane samochody jadą, Tylko, słuchajcie, tylko w cieniu drzew. Tylko wchodzisz, patrzysz, za stołem stoi kapłan, tam wznosi ręce, modli się, tak, to, tamto. Wierni stoją naprzeciwko niemu, zupełnie nieuporządkowani, że po jednej stronie niewiasta, po drugiej tylko mężczyźni. Także stoją obok siebie, małżeństwa, nie małżeństwa, pary, nie pary, różni ludzie ocierają się o siebie, mogą się ocierać. Także słuchajcie, w tym wszystkim uczestniczą też dzieci. No i co, takie to jest, a nie stanowi taki, zobaczcie, tak wziąć, zarysować linią ołówka, to taki krąg, rozumiecie? Krąg. Tych wiernych razem z księdzem do jednego krągu, do jednego kręgu. Zauważcie, i on się kłania przed, nazywają ołtarzem przed tym stołem uczty. No i on jest zwrócony do wiernych. Z tyłu za nim, jak był kościół budowany dla mszy wszechczasów, to z tyłu za nim jest ołtarz z tabernakulum, czyli on cóż, później jak on się pochyla nad konsekracją, tak, słowami konsekracji, już przeistoczenia, no to co? To zwykle pochyla się, tak? To wypina swoją część tylną ciała przeciwko ołtarzowi prawowitemu i tabernakulum. Zauważyliście? Zauważyliście, jaka to jest, jaka mechanizacja postępowania, że to tak nazwę? No jeśli chciałam wam podzielić, no to naprawdę jest krąg rzeczywiście. Czyżby już nie nazwać nawet zaklęty, a nowa msza, słuchajcie, nigdy nie miała miejsca. I jeśli kapłani sami mówią, że nowa msza jest niegodziwa, niegodna, to ona nie godzi się na nią chodzić i nie godzi się jej sprawować, chociaż mówią, że jest ważna. Nie wiem, jak jest z ważnością, nie chcę ja podważać ważności, rozstrzygać należałoby, ale to jest kwestia <laughs> no, mam dużych, dużych takich, no, wielu badań, żeby to rozstrzygnąć, ale na pewno mówią, że jest niegodziwa. No to skoro niegodziwa, to dlaczego wy ją sprawujecie, skoro jest niegodziwa i sami tak mówicie? Zwłaszcza no, kapłani tradycji, no to oni chyba jednak nie sprawują. To znaczy nie wiem, jak jest u kapłanów indultowych, tak zwanych, bo świętego Piotra, albo Instytutu Dobrego Pasterza, no to jest tak zwany indult tradycji katolickiej. Ale wam powiem, że nie, to nie może tak być, słuchajcie, to powinno się wszystko jakoś zacząć zmieniać. No na lepsze, przywracać wiarę katolicką i do Kościoła katolickiego. Słuchajcie, i te zmiany w strukturach, w urzędach, na uczelniach katolickich, w mediach katolickich, no wszędzie, wszędzie, wszędzie. Ale i zobaczcie, to też by były nakłady kolejne, pieniężne, byłyby, słuchajcie, środki trzeba byłoby uruchomić finansowe. No bo zobaczcie, trzeba byłoby wydrukować, tak, ponownie mszały mszy wszechczasów, nauka, czyli katechizm przywrócić, te sprzed Soboru Watykańskiego II. Tam chyba jakaś kolejna kapliczka jest, jak się nie mylę. Później, dobrze, przydomowe kapliczki.
Przydrożne. To wam powiem i że naprawdę, no i to by, to jest i w strukturach, i w urzędach, i w uczelniach, jeszcze raz powtarzam, na uniwersytetach, i w kościołach, i w bibliotece kościelnej, i w archiwach, i no, archiwa to już zarchiwizowane. Ale no mówię, no to też są 6 minut, no zaraz trzeba będzie kończyć film, ale wyczerpać temat. To też są, słuchajcie, finanse. To by też, no jak powiedzieć po świeckiemu, no biznes by się kręcił, tak? No, trzeba pozdrowić Matkę Bożą. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A na tym zakończę film. No. I też by, słuchajcie, i też byłaby możliwość zarobkowa, ale wróciłaby wiara katolicka. Katolicy staliby się katoliccy, niemodernistyczni, moderna, niezmodernizowani, bo to wszystko, co teraz się dzieje, to jest zmodernizowane, także no tak to wygląda, no i zakończ.